Dobrze, na początek lokowanie produktu. Wszyscy mają tą książkę? Czy jest ktoś, kto tej książki nie ma?
Mamy, mamy.
Okej. No to ja bym chciała zacząć od tego, że ostatnio upublicznialiśmy nasze chrzty. Jest to też taki, myślę, bardzo proroczy dla nas czas, w którym wychodzimy ze wstydu, jakiegoś poniżenia i pokazujemy siebie, jak zmieniliśmy swoje życie. Dla nas to było sześć lat temu, dla każdego z was jakiś to był inny czas. Czym jest chrzest? Pozwolę sobie przypomnieć, bo może no nie każdy może wie.
Osobiste wyznanie wiary.
Osobiste wyznanie wiary. Jest to symbol proroczy. Wraz z nim zostaliśmy pogrzebani, zanurzeni w chrzcie, w którym też zostaliśmy wespół wzbudzeni, obudzeni, wskrzeszeni, zmartwychwstali, przez wiarę w moc Boga, który go wzbudził z martwych. Więc i was, którzy byliście umarłymi w waszych fałszywych krokach, błędach, porażkach, występkach, przewinieniach oraz yy, nieobrzezani waszego ciała wewnętrznego, razem z nim ożywił i darował wam wszystkie fałszywe kroki, błędy, porażki, występki, przewinienia. W stosunku do was, do nas unieważnił zapis decyzji sądowych, który był nam przeciwny, zatem usunął go z centrum przez przygwożdżenie do krzyża. Chrzest nie jest potrzebny do tego, żeby być zbawionym, bo zbawienie otrzymujemy z wiary, z łaski przez wiarę. Chrzest natomiast, jeżeli każdy z nas, a chyba z tego co wiem, to każdy z nas się zdecydował zrobić ten krok proroczy, zanurzył się w jego krwi i pogrzebał swojego starego człowieka. I od tamtego momentu wstał ten nowy człowiek, czyli ta nowa Otylia, nowa Agnieszka, nowy Dawid, nowa Agata, nowy Grześ, Grzesio.
Mm.
Tak tytułem wstępu. Ostatnimi czasy sobie czytam taką fajną książkę Kompetentne dziecko, z której wyciągnęłam bardzo mocną rzecz. Dosyć mocno mnie przygniotła. Zauważyłam takie coś i nie tylko wśród dzieci, ale wśród dorosłych przede wszystkim, ponieważ każdy z nas został wychowywany w takim stylu, gdzie została zaburzona nasza integralność. To znaczy, rodzic nam kazał, jak się mamy zachowywać, tak? Idziemy do sklepu, mów dzień dobry. Czemu nie powiedzieć dzień dobry? Dostałeś prezent? Czemu, co się mówi? Ja sama przyznaję, czasami jeszcze mam takie, mógłby powiedzieć dziękuję, mógłby zrobić to, bo w głowie cały czas mam yy, taki schemat, jak powinno się zachowywać społeczeństwo. I każdy z nas na sto procent został w takim stylu wychowany.
Tak.
Jak, kiedy wchodzisz do kogoś, powiedz dzień dobry. Jak dostaniesz prezent, powiedz chociaż dziękuję. Nie musi ci się podobać, no ale powiedz dziękuję. A czemu? A czemu nie może okazać rozczarowania? Czemu nie może okazać smutku? Nie podoba mi się ta poduszka. Nie podoba mi się to. Dlaczego nie może powiedzieć, że coś mu się nie podoba?
Mi się przypomniało coś. Kiedyś pomarańcze dostałem drugi raz. Od kogoś tego samego dnia. Ja mówię, znowu pomarańcze. No tak się nie mówi, tak się nie mówi.
No właśnie. I to jest właśnie to zaburzenie integralności. Ja tak będę mówiła bardzo w skrócie, bo też później chcę was zachęcić do tego, żebyście sami sobie rozważyli ten temat. Natomiast właśnie czym jest ta integralność? To jest to, że zostaliśmy z zewnątrz bodźcowani, jak mamy się zachowywać, jak mamy żyć, co mamy mówić i przez to ten nasz, ta, ta nasza wewnętrzna osobowość, ten charakter, który się powinien kształtować, został już od początku zaburzony. No bo jako dziecko, jak zauważyliście, większość z was macie małe dzieci, one mówi to, co myśli. One się zachowuje tak, jak chce się zachowywać. One idzie tam, gdzie chce akurat w tym momencie. One się bierze za jakąś rzecz, którą w tym momencie chce, a nie jakąś inną, którą powinien. Ale my, jako rodzice, czy ludzie dorośli, którzy wiedzą, jak się mają zachować, nakierowujemy to dziecko. Zrób to, powiedz tamto, nie rób tego, a zrób tak. I w tym momencie w dziecku cały czas się zaburza ta integralność, czyli te moje ja, te moje potrzeby są nieistotne dla tego człowieka. Nieistotne są, w ogóle moje potrzeby są nieistotne. Taki sygnał dostaje człowiek, małe dziecko. I, i, i to się nazywa y, odpowiedzialność społeczna, którą zostajemy od początku jakby kierowani i budowani w tym, że mamy wzrastać w odpowiedzialności społecznej. A każdy z nas powinien, powinien wziąć odpowiedzialność osobistą za swoje życie. I tym poselstwem też chcę was zachęcić do tego, żebyście brali swoje życie na poważnie, swoją osobę. Czyli, że ja jestem ważny. Ja jestem. Twoja osoba jest ważna, Patryk, twoja osoba, Grzesiu, twoja osoba, Agata, jest ważna. I to, co ja czuję, to, co ja myślę, jest ważne. I chciałabym bardzo, żeby to zostało przywrócone. Przeczytam, czym jest odpowiedzialność osobista. Jest to odpowiedzialność za swoje życie, swoje zdrowie, swoje samopoczucie, swoje finanse, relacje, rozwój emocjonalny, rozwój społeczny i rozwój duchowy. Jest ona związana z integralnością, czyli właśnie to, czego pragnę, czego potrzebuję. Zaakceptowaniem swojej sytuacji bez obwiniania kogokolwiek i gotowość do podjęcia działań na rzecz zmiany. O ile tego pragniemy, to nasza wewnętrzna moc do rozprawienia się z przeciwnościami. Ja to teraz mówię z perspektywy tego, że narodziliśmy się na nowo, ochrzciliśmy się, zanurzyliśmy się w tej krwi Jezusa. Ten stary człowiek nie żyje i teraz żyje już nowy człowiek. Zatem jeżeli chcemy mieć moc, musimy Wziąć odpowiedzialność za swoje życie, czyli za tą odpowiedzialność osobistą, bo wtedy będziemy mieć tą moc, żeby bez obwiniania kogokolwiek być gotowy do podjęcia wszelkich działań na rzecz zmiany. Natomiast odpowiedzialność społeczna, to w czym zostaliśmy wychowani i co jeszcze pewno większość z nas ma w głowie, miała kompensować właśnie tą odpowiedzialność osobistą i ona się manifestuje braniem odpowiedzialności za innych, rezygnacji z własnej integralności i obarczanie swoją sytuacją otoczenia, co pozbawia mocy takiego człowieka. I to bardzo fajnie obrazuje sytuacja, która jest teraz z Ukrainą i sytuacja z kubkami. Po prostu w idealnym momencie pojawiła się ta sytuacja z kubkami, która każdemu z nas może pokazać to, że chcemy wszyscy brać odpowiedzialność za innych. Dlaczego ta, taka kwota? Przecież ktoś może przyjść i może nie mieć tych pieniędzy. Dlaczego to? Przecież ja mogłam, przecież ja myślałam, że w ogóle ktoś myje te kubki. Cały czas zrzucanie tego tematu na kogoś innego, ale mycie rąk w tym momencie, bo ja, bo co ja, nie biorę za to odpowiedzialności. Dlaczego nikt z was nie powiedział, okej, stało się tak, ja w tym momencie decyduję i proszę, żeby ta sytuacja powróciła i zdecyduję się, że będę już zawsze myć kubki co niedzielę. Nikt tak nie powiedział. Ale każdy miał coś w tym temacie do powiedzenia. To jest właśnie ta odpowiedzialność społeczna, którą zostaliśmy nauczeni, czyli z zewnątrz. Ktoś nam mówi, jak mamy się zachowywać. I teraz my wszyscy mamy do powiedzenia, jak kto ma się zachowywać, nie? Przecież ktoś mógł umyć te kubki, przecież ktoś mógł przynieść to, przecież dlaczego dwa złote, przecież to, przecież tamto. Każdy ma coś do powiedzenia, ale nikt nie chciał wziąć tej odpowiedzialności, żeby ta zmiana nastała. Sytuacja z Ukrainą. Też bardzo ciekawa sytuacja, bo nagle wszyscy zostawili swoje życie tak, jak jest, ja idę pomagać teraz. Ja zorganizuję miejsce dla ludzi z Ukrainy, ja teraz zorganizuję miejsce dla dzieci, żeby się mieli gdzie uczyć, ja teraz zorganizuję zbiórkę na to, żeby były zabawki, ciuszki i wszystko, jedzenie. W ogóle wszystkim się teraz zajmę i będę ważny, będę doceniony, ktoś mnie zauważy. Ale moje życie jest w totalnej rozsypce. Nic się nie zmienia albo jest jeszcze gorzej, bo zawalam teraz swoją rodzinę, zawalam dzieci, zawalam męża, w cudzysłowie zawalam, teraz mówię tak kolokwialnie. Jakby wszystko upada w gruzach, ale ja teraz pomagam i robię wielkie rzeczy. My byliśmy umówieni z taką panią na oglądanie domów, oglądanie działki. No i pani powiedziała, że teraz musi wyjechać pomagać Ukrainie i Mateusz mówi, z takim ciężkim głosem to powiedziała, że po prostu no, okropna sytuacja dla niej.
No ale ona jedzie pomagać ludziom z Ukrainy. No to jeżeli mam takie przekonanie i pragnienie, no to jadę i super.
No nie, właśnie szczęśliwa, dokładnie.
No kurde, elegancko robię taką fajną robotę, cieszę się.
No.
Ale jeżeli ktoś z ciężkim bólem serca ma iść teraz i myć te kubki, kurde, żeby ludzie nie musieli płacić tych dwóch złotych, ja pójdę, no. Poświęcę ten swój czas, zostanę te piętnaście minut dłużej w niedzielę i umyję te kubki. No nie. Bo ta osobista odpowiedzialność to jest ta moc, którą mamy. A ta, osobi- ta nieosobista, czyli ta społeczna odpowiedzialność, to jest ten brak mocy. Czyli jak, jak właśnie popatrzcie na dzieci. Jak bardzo są niezadowolone, kiedy ingerujesz w jego pragnienie. On teraz bardzo pragnie pooglądać. Izak na przykład rano bawił się, bawił się, bawił się, nagle mu się przypomniało, znaczy powiedzieliśmy stanowczo, że już musi się ubierać i idziemy do salki. O kurde, a ja chciałam oglądać jeszcze, bo zawsze ma taką rutynę, że rano sobie po umyciu ząbków chwilę poogląda, zanim przejdziemy do jakichś innych obowiązków. No a dzisiaj chciał się dłużej bawić, przyszedł czas, że już musiał się ubrać i trzeba było wychodzić, no i katastrofa, no bo on nie ogląda. No zaburzyłam teraz jego w ogóle, no cały rytm, no ale musieliśmy wyjść. Było upomnienie raz, że wychodzimy do salki, nie będziesz oglądać, no trudno, ale ta potrzeba bawienia się, a potem ta potrzeba oglądania, no niezadowolenie było. Bardzo mocno, wiecie, ukuło go to.
Skąd to znam?
<laughs> No. I teraz tak, jeżeli rodzice są nakierowani na to, żeby rozwijać u dziecka osobistą odpowiedzialność, to ta odpowiedzialność społeczna automatycznie się zrobi. Jeżeli będziemy nakierowani na to, że słuchamy tych potrzeb dziecka, że słuchamy potrzeb swoich nawzajem i siebie przede wszystkim słuchamy, co my chcemy zrobić, to my będziemy naturalnie funkcjonować w społeczeństwie. A jeżeli, teraz może spójrzmy na Kościół, jeżeli ja będę się wewnętrznie rozwijać, będę się budować w swoich obdarowaniach, Grzesiu, Patryk, każdy z nas będzie się budować w swoich obdarowaniach, czy Kościół będzie się wzmacniał i rozwijał?
Będzie naturalnie funkcjonować.
Będzie naturalnie wzrastał w siłę. A jeżeli będziemy patrzeć na to, żeby Kościół się rozrastał, żeby ja będę patrzyła, żeby Dawid się rozrastał, żeby, żeby Włodek, żeby ktoś się rozrastał, czy on się będzie rozrastać? Nie, bo każdy będzie patrzeć na kogoś innego, a swoje wewnętrzne utalentowania i uwarunkowania nie będą rozwijane, bo ciągle patrzymy na kogoś innego, ciągle obwiniamy i sami czujemy się bez mocy.
Tak jest.
Czyli co jest najważniejsze? Rozwijanie swojej osobistej odpowiedzialności za relacje, finanse, samopoczucie, życie ogólnie, zdrowie, rozwój emocjonalny, społeczny i duchowy.
No jest.
Każdy z nas musi wziąć od swoją własną odpowiedzialność za to i wierzyć w to, że wtedy dopiero będzie się rozwijać mój mąż, moja żona, mój partner, przyjaciel, siostra, brat i tak dalej. Właśnie często wydaje nam się, i też w tej książce było fajnie to napisane, że ta teoria zrzecz-, zrzeczenia się własnej integralności zaskutkuje tym, że będziemy widoczni w społeczeństwie. No i faktycznie taka osoba, która teraz robi wielką y, akcję Pomagam ludziom z Ukrainy, no faktycznie jest przez chwilę widoczna.
No tylko
No tak, teraz wszyscy widzą, że ona pomaga, że, no, że robi dobrą robotę. Ale ona za chwilę znika i śladu po niej nie ma. I ani ona się nie czuje z tym wspaniale, ani ona w żaden sposób nie wzrosła, ani nikogo nie wzbogaciła tym, no bo co, no pomogła kilku osobom, faktycznie gdzieś tam mm, mogły przenocować czy cokolwiek, ale żadnej takiej faktycznej zmiany nie zrobiła. Czyli jeżeli jesteśmy bodźcowani z zewnątrz, nie przynosi to do żadnej zmiany ani ludziom, ani nam samym. Fajnie też właśnie było napisane, że jakby ten styl wychowywania miał przygotować tanią siłę roboczą. Że będziemy z zewnątrz nasze dziecko stymulowali, jak ma się zachować, po to, żeby było taką tanią siłą roboczą. Czyli zrób, wykonaj, zrób tak, zrób tak. Czyli bez tego uczenia, słuchania siebie. My też tak jesteśmy nauczeni. Ktoś mi powie, co mam zrobić. Przecież on powinien mi powiedzieć, co mam zrobić. A pytanie, czemu ja nie słucham tego wewnętrznego głosu? Co ja bym chciała zrobić? Jak ja bym się chciała zachować? Bo tak wewnątrz nas ciągle jest takie przeświadczenie, no przecież ktoś mi powie jakby co. Tak była zbudowana właśnie poczucie naszej wartości na tym, że z zewnątrz zostaliśmy kształtowani. Czyli teraz moje dokonania jakby Decydują o tym, czy ja jestem wartościowy, czy nie jestem wartościowy. Czy Patryk, jeżeli nie posprząta w tygodniu salki, będzie dalej wartościowy, czy nie? Jak myślicie?
Dalej będzie.
Tak? A jak nie posprząta dwa tygodnie salki, to będzie dalej wartościowy?
No i co, no i to dalej będzie.
To, to już nie wiadomo.
To już nie wiadomo.
No właśnie. Już będzie jakiś zgrzyt.
Do kogo? Zależy jak kogo. Zależy jak dla kogo.
Kurde. Ktoś będzie musiał inny w takim razie posprzątać.
Zależy jak
Już będzie jakieś coś, nie?
Jak komuś będzie przeszkadzał bałagan, no to
Będzie komuś przeszkadzał bałagan. No i pytanie, do kogo będą pretensje?
A mnie?
Do Patryka. Nie do siebie, że ja teraz pobudzę siebie, może ja się wezmę za to sprzątanie w takim razie, tylko będą pretensje do Patryka. I fakt, że Patryk na przykład mógł zawieść w tym momencie, no bo dotrzymał słowa, że będzie. Ale nasza naturalna reakcja jest, Patryk źle zrobił. Zamiast, okej, ja się za to wezmę, bo mi przeszkadza ten bałagan. A ja chcę, żeby tutaj było czysto.
No właśnie.
Chcę, żeby co tydzień tutaj było czysto.
Mhm.
Wezmę odpowiedzialność za tą salkę, bo ja jestem tutaj i ja jestem człowiekiem stabilnym i po prostu będę sprzątać.
No. I amen.
Taka by była amen <laughs> reakcja. Czyli osobista odpowiedzialność. A społeczna odpowiedzialność zrzucę na kogoś, bo ja jestem bezsilny.
Tak.
Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Że odpowiedzialność społeczna wiąże się z poświęceniem, ale bez świadomości. Jakby przestajemy, Agata chyba wczoraj czy przedwczoraj nagrała takie poselstwo włącz myślenie. Taka odpowiedzialność społeczna, w której jesteśmy ciągle stymulowani z zewnątrz, nie mamy włączonego tego myślenia.
Mhm.
Kompletnie nie kierujemy się swoim wewnętrznym przekonaniem i tym nowym człowiekiem, który jest w nas, tylko ciągle kierujemy się tym, co jest z zewnątrz.
Mhm. Tak.
Mhm.
Człowiek wykonuje zadanie sumiennie, gdy wychodzi to z jego woli i z jego wnętrza, a nie z obowiązku. Zmuszanie do działania ze względu na zadowolenie innych. Ilu z was robi coś, żeby zadowolić innych, a nie robi coś, bo chce sumiennie wykonać zadanie?
Ale to część spośród?
Nie, takie pytanie, żeby każdy sobie sam odpowiedział. Jak bardzo chcę sumiennie posprzątać w domu, żeby ładnie pachniało, żeby w ogóle przyjemnie się żyło.
No. Coraz lepiej mi to idzie.
A jak bardzo chcę posprzątać w domu, żeby mi żona nie stękała, nie marudziła, nie...
Mamy tę moc, kiedy bierzemy odpowiedzialność osobistą, a nie kiedy pochodzi to z zewnątrz.
Tak jest.
Chciałabym Was zachęcić bardzo, żebyście przeczytali rozdział o chrzcie, Fundamenty wiary, i żebyście przeczytali rozdział o służeniu, strona dziewięćdziesiąta druga. Czym jest służba? Wszystko mamy, zobaczcie. Wszystko mamy napisane, wszystko zostało już powiedziane. Takie zadanie domowe dla każdego, kto chce wziąć swoją, wziąć odpowiedzialność za siebie, tą osobistą odpowiedzialność za tego nowego człowieka.
Mhm.
Czym jest służba? Wyzwolenie od grzechu, a oddanie w służbę Bogu macie pożytek w uświęcaniu, czyli poświęcaniu, a za cel życie wieczne. Dobrze jest sobie przypomnieć, czym jest uświęcanie i poświęcanie swojego życia, a nie ciągle, w cudzysłowie, żerowanie na innych i na tym, co mi kto powie. Tyle. Amen.